Siema. Z tej strony Bladzio. Tak jak mówi nazwa tego kanału. Kontynuujemy. Nie chcę tutorialu. Nie. Może? Dobra. O co chodzi? Nie wiem, rozpocząłem filmik i już tutaj się coś dzieje. Dobra, ale... Um, co ja chciałem powiedzieć? Bo chciałem coś powiedzieć na początku filmiku. A. Generalnie... Cicho. A, em, mam zamiar zrobić teraz ankietę, prawdopodobnie jak wstawię ten filmik, to już będzie ankieta na moich postach. Czy chcecie, żebym dalej nagrywał filmiki z Deltarune, czy... O ile ktoś ogląda te filmiki. Czy żebym zrobił po prostu live'y, może w weekend czy coś. Po prostu bym dał na postach, kiedy będzie live, no i bym zrobił live z Deltarune, żeby szybciej przejść tą grę, bo tak to odcinek to trochę mi zajmuje. Prawie nie? Bo jestem leniwą osobą. Mi się trochę nie chce. Się tak montować, trochę mi to zajmuje. Czasami, kiedyś miałem takiego prima, że mi się mega chciało montować, ale teraz mi się nie chce montować. A pierwszy odcinek montował Neox, ale nie wiem, czy Neoxowi też, tym bardziej Neox jest jeszcze większy ode mnie. Więc no, ankieta, jeśli chcecie, żeby były live'y, a jeśli chcecie, żebym znowu się męczył z filmikami, no i było dłużej trochę, to <laughs> odcinki. Nie wiem, wasz wybór. Dobra, to teraz mogę się skupić, mówiąc o co chodzi. A. No. Nie, toilet paper. Ja się zaraz z mojego teamu wywalę. Raz, raz, raz mój. Feeling? Cicho tam. Warning? Nadal.
No właśnie. Attack. Susie always attacks the foe on top. She smash them with a crushing chop. Hero strikes. O nie, nie. Patrz na mnie. No to już widziałem, ale nie przeczytałem w sumie. Acting, if you, you might start to think, what about the guy with the scarf and thing? If you... No, acting will make the enemy... Cicho, Ralsei! On ma większą rację. To jest lepszy tutorial. No właśnie, kto jest mistrzem? Już sobie. We normally puzzle guys, but... Po prostu... A. Oni by normalnie robili mi tutaj zagadki, ale... Wiadomo. A, pełne. Dlaczego by mieli je przestać? Przecież to był świetny tutorial. Nie, ja chcę do shopu najpierw. Ty! Nie, nawet ile mam... A, mam trzysta... Sapedo. Cel. To mogę tutaj zrobić. Ja nie chcę szczerze żarcia, wolę... Skoro mamy spela, który mnie leczy, to będę używać spela. Nie. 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 Ja? No, jesteśmy legendami. No. Bohaterzy. No to był jakiś frikol. Ale mamy nowe rzeczy. Po co mi cuteness? Ty mogę sprzedać mój mieczyk? Tak.
No ja mam jakiś white ribbon. Red scarf. Scarf tam. To, to, to zamiast tego to to generalnie nie chcę. Kto by się tego spodziewał? Ty założysz mojego white ribbona. Dobra, możemy iść dalej. Team. Siema mordo. O. Czemu? Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Straszne. Cicho, no. Psujesz zabawę. No. Nie. Nie! A myślałem, że go za... <laughs> No. Przecież on jest straszny. No właśnie. Nie znęcaj się nad... <laughs> O co chodzi? E, ho, ho, ho było lepsze. O, o, o. To będzie mój śmiech. Nie. Zabić. Kill. U, teraz.
Nie będę się doczekać, że ataki będą dla mnie za ciężkie. Jakoś laptop mi krzywo stoi. No nie. No nie. Dobra. <laughs> Chyba już wiadomo, kto to zrobił. Hmm. Pisał się oczywiście. Logiczne. Jak kurde, mikrofon jakoś lepiej postawić. Nie. A. Pchać? No. Po co ja muszę klikać, żeby pchać, ale nie wiem, ale mm, spoko. Zelda. Jakaś miła jest bardzo. No. Ale mogę też pójść? Czekaj, to jest u góry. Ale ja nie chcę dalej iść. Ja mogę. Normalną osobą tak nie wygląda normalna osoba. No dobra, i tak wygrałem. Nie, dobra, czyli tam lepiej iść, chyba. Proszę mi nie dawać jakichś labiryntów, ja chcę po prostu wszystko ogarnąć. A, dobra. Czyli muszę tam pójść. Siema, jeszcze raz się zabawimy. Właśnie teraz nawet nie patrzyłem, czy dostanę expa. W ostatnim filmiku typo mi powiedział, że jestem zbyt wielkim nerdem, żeby móc dostać expa. Ja ci udowodnię zaraz. Dostanę expa. Ja to jest exp. Znaczy ten, farma tego many.
Zero expa. Okej. Okay. A, jeśli... Te. A, chyba już wiem, jak to mogę. No. A, ja to jestem mądry. Jestem mądrą osobą. Ej, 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 ej! Oni są jacyś silni? U, wytrzymali. Target. Szczerze tutaj normalnie wygląda, w sensie walka ładniej wygląda niż w Undertale. Przecież zależy od też kto wolał. Ale tutaj przynajmniej postać, która stoi z boku, faktycznie atakuje z tego z boku. Że widać ten, a nie, że stoi nad tobą, no i... Dobra, to było to. Nie. U, u, u! To szkoda. Te pomniki, tak? Tak. To jest wiaderko na mojej ten? A, dobra. No bo jesteś jego nauczycielką? No właśnie. Czekaj sobie. Będę po prostu sobie dał słuchawki, bo w sumie jestem sam w domu. Mogę wykonać brzydko. Szczerze. Kurde, mikrofon. Statyw to jest mój numer jeden op. To jest głupie. Fajnie. Ale po co ci? <laughs> No właśnie. A, no, posprzątaj ze sobą. No właśnie. <laughs> W królestwie, tatuś mi nie pozwoli. No, pytanie się o, o pomoc to... Dobra. Aha, dobra.
Hmm? Nazwa? Nie, nie powinniśmy. Dobra. Okej. Crumbled paper, neat paper. To pewnie nawet Crumbled to pewnie ten. Lens. Lancer. Lancer. To to ten. Hmm. Wiem. Lancer Farcraft. O, piękną nazwę mamy. Nie wiem, czy kończyć już teraz ten filmik. Chyba skończę ten teraz filmik. Bo nie chcę tego robić filmiku długiego. No to, to, to było na tyle w tym odcinku. Mamy now, nową nazwę teamu. Em, Czemu nie ma muzyki? Nie podoba mi się, jak nie ma muzyki, bo wtedy czuję... Jakoś dziwnie mi się gada. Bo nie mam muzyki, żeby zagłuszyć fakt, że gadam do monitora. Pomocy. Więc co, to by było na tyle w tym odcinku. No i co? Pa. Psiu.